Witajcie pięknie u starego Bacy. Chciałbym wam dzisiaj tak troszeczkę poopowiadać o magazynach energii, bo taki temat jest, widzę, za modny w Polsce i na świecie. Chciałbym to troszkę przybliżać, jak i co, co warto kupić, na co trzeba uważać, no i oczywiście o głupotach też, no bo musimy coś się troszeczkę z tego życia pośmiać. No to zaczynamy, jedziemy. Słuchajcie, no kupiłem sobie taki kiedyś magazynek energii. To jest do trzech kilowatów. On, ta przetwornica, ten, to se może pracować. Jak go podłączycie nawet do, pociągnie do trzy tysiące pięćset watów pociągnie. Nie ma problemu. Pod obciążeniem. Tak to wycią-, tak to wygląda. Taki to firmy to jest. Nie będę reklamował, no bo oczywiście dudków za to nie płacą. Ale no ja też nie jestem człowiekiem medialnym i nie chcę się tutaj tak, jak to inni potrafią ładnie opowiadać o tych woltach, amperach i tak dalej, i tak dalej. To se to u tych profesjonalistów takich z tej dziedziny, no tak powiem, niech to oni się tak bardziej wypowiadają. Ja wam tak ogólnie tylko opowiem, co ja to stary baca żem se tak wydumał, jak to chodzi u mnie i co to chodzi, co nie chodzi. No to zaczynamy i jedziemy. To jest tak, tu macie taką przetwornicę, na której możecie wszystko sobie tu popodłączać. Ja to rozdzieliłem na trzy obiegi, żeby to jakby było trzy fazy, bo miałem taką, taki zamiar na moim warsztacie, żeby co se troszeczkę tego strumu prądu zaoszczędzić, no to, no to tak se, to żem se podzielił na trzy obiegi. Zaraz wam pokażę z tyłu, jak to wygląda. Tu z tego to se możecie i telefony ładować, bo to możecie se też fajnie zamontować na jakiś przyczepie kampingowy. Bardzo polecam, bo ta przetwornica bardzo cicho chodzi. Tu do tego przychodzą bateryjki. Wszystkie bateryjki są spinane grubymi kablami. To idzie taki gruby kabel tutaj tam z tyłu. O, i wpięte są. I każdą osobną bateryjkę też ta bateria możecie sobie bezpośrednio do panelu też podpiąć. Nie potrzebujecie tego, no nie będziecie mieć dwieście trzydzieści voltów, ale będziecie mieć tutaj na zapalniczkę, na jaką powiedzmy, no kuchenkę elektryczną może nie, ale na jakiś tam lodówkę czy takie różne rzeczy, no i telefon naładujecie, tu wszystko macie, no bo to są U S B po sto watów, tutaj ma drugie U S B A, no to ma osiemnaście watów, no i to, no to, to C, no to, to, to jest silne, no to, to z tego coś już pociągnie, no i taki magazynek, no wozy jeden, powiedzmy ze trzydzieści kila. U mnie są dwa takie skurczybyki, no żeby tu trochę było tej energii, bo słonka jest.
Przełącz, przełącz tutaj od strony P V, czyli od paneli, możecie sobie jakiekolwiek, nie musi być te same firmy. I ta już go ładuje, jak wyczuje napięcie od dwunastu woltów do, do stu pięćdziesięciu woltów. To będzie chodziło. To będzie chodziło, będzie wam ładowało. Nie możecie przekroczyć sto pięćdziesiąt woltów, no bo tam zabezpieczenie zadziałało i rozłączę. Ale do stu pięćdziesięciu woltów możecie sobie panele pozakładać. No i patrzcie, teraz tu u mnie to chodzi. Tu chodzi to tak, tu idzie z góry z P V. Tu jest teraz chodzi urządzenie podpięte, tyle to ciągnie, a tak wam pokazuję, jak to chodzi na komórcaku, na tym takim programie, no to jak to idzie wizualnie. O, i możecie sobie to też podpiąć, możecie ze sieć podpiąć, to będzie i ze sieci też podciągało, jakbyście mieli jakąś tańszą taryfę czy coś, jakbyście prądu nie mieli, no to to mówię, możecie sobie i w przyczepie zamontować, i we warsztacie, i w chałupie. No ja mówię, ja to podzieliłem na trzy obiegi, żeby mógł se różne urządzenia nie były na jednym takim gniazdku, to no mimo trzech fazów, ale jest to podzielone na trzy obiegi, żeby nie było obciążenia za duże na jednym przewodzie. Tu z tyłu jest to taka sofka. Sofka jest ze serwera zrobiono. Ja tu włożę od razu licznik energii, zabezpieczenia wszystkie, chociaż przetwornica swoje ma, to ja i tak założyłem ekstra. Trzy obiegi, jakby trzy fazy. Tutaj mamy zabezpieczenie, o, i tutaj wam pokażę jak solar, jakie panele, jakie wielkości mniej więcej. O, i tu mamy, ja mam tutaj akurat na dwa gniazdka zrobione, dwa osobne. I tu mam taką gniazdo, gniazdo mam założone na trzy fazy. Ta, ale mówię, to nie jest trzyfazowe, ale na trzy obiegi. Że ja se tu mogę podłączyć dłuższy jakiś kabel, dwa i pół, pięćdziesiąt metrów dali, mogę sobie podpiąć jakieś urządzenie, to tak wygląda jak agregat, coś takiego prądotwórcy, że ja se tam mogę zasilić jakąś, nie wiem, impreza jest, padło tam im coś, ja sobie mogę to poratować, bo to, to rozebrać to jest dosłownie pół godziny maksymalnie i to siedzi już na sprinterze i jedzie w dowolną część kraju i to może wam zasilać w razie W, jakby coś się działo na świecie, nie? No, tu ma chłodzenie, jeszcze dodatkowo tu nie było tego, ja tu założył, do, dołożyłem to też. I tu ma w razie czego jakby przekroczyło trzydzieści stopni, to tu się załącza, jeszcze to, to ciepłe powietrze wyciąga, ale ja mówię, tak cichutko chodzi teraz urządzenie, jest pod obciążeniem, prawie dwa kilowatowy, jest obciążone.
I praktycznie go nie słychać. Także w pokoju możecie sobie spokojnie, czy gdzie to założyć. Ja to zamówię, ja założę to w takiej sofce. Sofece u mnie to trochę rozgardias jest, bo jestem w trakcie remontu. Ale sofka jest, o, tak zrobiono. Najlepsze polecam ze serwerów. Tanio można kupić i to można fajnie zrobić. Tu sam oczywiście jeszcze, bo tu wypuszczę to ciepłe powietrze. Ty sam zrobił. O, tak to sofecka wygląda. Wysokość jakoś metr pięćdziesiąt wysokie. No i trzeba liczyć, że na każdą bateryjkę no to jest po trzydzieści kila. O, no i to działa. I to polecam, jest to dość fajne. Jakieś kuchenki elektryczne, co macie w chałupie, co na warsztacie, jakbyście chcieli coś sobie ugotować, no to wszystko to działa, możecie. Jedyny taki minus tu jest, no to to nie mamy języka polskiego, jest Deutsch oder Englisch. No i tu jest to, możecie, że to wszystko, to se jakie, ile, co tu leci z danego, o, możecie se to wszystko tu przełączyć. No i jeszcze jest tu jedno rozwiązanie. Tu se wasze komórcaki możecie ładować na górę se rzucasz jak na patelnię i tutaj ono ładuje bezprzewodowe. Tu ma dwa miejsca. Tu ma dwa miejsca, że tu se możecie kłaść na górze i też se możecie ładować. Także już ci kabli tu nie, nie potrzeba. Tu oczywiście wszystkie są kupę ładowarek do, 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 do różnych takich urządzeń, do kamer, do tego wszystkiego, co wam, co wam tu trzeba. Tu jest, o, tu widzi, widzicie, o. O, tu wszystko macie dwadzieścia cztery, dwanaście, dwanaście volt przez trzydzieści amper, dwadzieścia cztery voltów przez dziesięć amper. Jakie obciążenia można tutaj użyć, zobciążyć to urządzenie. Także tak to wygląda. Pełny sinus, tu wszystko będzie chodzić, tu, tu nie jakieś te typowo jakieś przetwornice takie, no nie będę opowiadał jakie, ale no, no to to jest urządzenie takie, powiem, Spitzenklasse, jak to mówią w Niemczech. No bo u Niemców sam to kupił, z niem-, niemieckim dystrybutorem mam kontakt, bo w Polsce no to jest jak zwykle cena tako wydu, wydupiono, że no, no to ciężko by było kupić to, a tak to cena jest tako dostępna. No i ciesy, ciesy chodzi już tu już parę miesięcy mi chodzi, ale, ale będę się przesiadał na większego, bo u mnie no robię taki warsztacik, taki z naprawą urządzeń elektrycznych, ze serwisowaniem i tak dalej. No to będzie taki urządzonko, tu jest jego brat bliźniok.
No i tutaj już to już trzy fazy wam pokażę w następnym odcinku, jak to magazyn energii będzie działał, bo będę za niedługo wam montował, będę wam pokazywał następnego, ale to w innym odcinku. Może zrobię dwa odcinki, jak będziecie ciekawi. No i co wam powiem, no to... No i tutaj sobie możecie włączać, wyłączać przez tego. Wszystko możecie sobie tutaj sterować. Jest pokazane. jeden cztery leci z paneli z góry. Mam cztery panele po czterysta trzydzieści watów, ale tak realistycznie to jest, no oczywiście te, no jest tutaj na kablach mostratę i tak dalej. To co oni piszą, że czterysta trzydzieści watów ma jeden panel, no to trzeba tak uznać, że ma czterysta. No to teraz tak na to wygląda, no i to tak pokazuje, no tu słonko jeszcze tak całkiem nie, nie daje, jest, jest za nisko, no bo to jest to taką za chałupą, to, to trochę schowane, to tak nie tego, to potem wyjdzie, to, to tak ma trochę więcej potem. No, ale tu pokazuje, ile co bierze, ładnie chodzi, to możecie sobie to włączyć, wyłączyć. I co jest ciekawe, ta firma, całe ten oprogramowanie do tego i tak dalej, automatycznie sobie musicie zrobić. To chodzi w taki sposób, że ono program ściągacie na wasz telefon i potem przez Bluetootha se to przesyłacie do waszej przetwornicy. Nie ma bezpośrednio kontaktu internetu czy Wi-Fi, nie ma bezpośrednio, żeby ono szło do waszej przetwornicy. Nikt wam nie namiesza, żaden, żaden jakiś taki człowiek, który ma trochę nie po kolei w głowie, wam nie namiesza waszych danych, nie włamie się do tego urządzenia, bo ma tutaj nie ma bezpośredniego dojścia, tylko przetwornica się komunikuje z waszym telefonem komórkowym i wtedy on, możecie sobie go zaktualizować, włączyć, wyłączyć, czyli ten Bluetooth to tak działa tylko w waszym rewirze, tam powiedzmy dwadzieścia trzydzieści metrów w waszym pomieszczeniu, czy bezpośrednio sobie możecie przejść tutaj, bo ma wyświetlacz też. On się wygasł, usta-, możecie sobie go ustawić, na ile wam pasuje i on się tu wygasi, no i, i nie ma problemu, no i to wszystko będzie. No, no to jak zwykle, jak chcecie na motywację, żeby posło, żeby wam coś jeszcze poopowiadał, jakiś porę głupot, no to zapraszam. Łapa w górę i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Narka.